My tam, Ola, dzisiaj będziemy grali. Bo mnie poprosiłaś, żebyśmy sobie dzisiaj zagrali razem. Co my sobie dzisiaj zagramy razem?
Szanse!
Szansę. Szansa kogo?
Virgin.
Virgin.
Tak.
A to było jako Doda czy jako Virgin?
Bo Doda była tam jako wokalistka, a oni jako zespół.
Aha, okej, dobra.
Więc to jest
Czyli akordziki, jakie mamy w piosence. Jest tak, Dis małe, Ice małe, inaczej B małe. Później mamy tam, co było?
H-dur, Fis-dur
H duże, później było Fis duże, Gis duże i Cis.
i Cis. Duże.
I to jest chyba tyle. Pierwszą częścią, jaką się nauczymy, jest to motyw zwrotkowy. Ja sobie będę po prostu kukał, bo ja tej piosenki za dobrze nie znam. Dopiero co się uczę. Razem z wami. I mamy tak, Dis dwa razy, Ice, H raz, Fis i Cis dwa razy. I to gramy sobie dwa razy i później jest przerywnik. Przerywnik był jak? Był Fis, Cis, Gis i H. To było zaraz po tym motywie zwrotkowym, ale to ile razy będzie? Co to jest w ogóle za fragment? To może zagrajmy, to będzie najlepiej.
Więc nie martw się.
To może zagrajmy może ten fragment.
Nie, nie, nie. Tak. <clears throat> Byłam w tym miejscu, gdzie człowiek na ziemi już dosięga piekła bram. Ból i cierpienie, wciąż niezrozumienie, dlaczego właśnie ja? Gdy sił mi zabrakło, spojrzałam przez okno, by zatęsknić jeszcze raz. Widziałam człowieka, smutny, bo czekał, nie doceniał tego, co ma. Szansę znów dostałam, ty ją ciągle masz.
A, czyli tyle, to dwa razy.
Telo!
Aha, czyli tamto jest dwa razy i to jest dwa razy. Dobra.
Tak.
Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, to jest ciepło, normalna masakra. Jest to motyw refrenowy i mamy dwa razy fis, dis, H, cis, dis i cis. I to jest refren, powtarzamy chyba cały czas.
Tak.
Ile razy go powtarzamy? To zagramy może, będzie łatwiej ten, nie?
Tak. Więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je. Więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, nie tylko ty dotykasz dna, by znów odbić się. Więc nie martw się. Dokładnie!
Okej, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobała. I co? I tyle. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.
Tak.